Ważną częścią podróży studyjnej zorganizowanej przez Związek Śląskich Rolników do Niemiec było zwiedzanie targów Agritechnica dwa tysiące dziewiętnaście w Hanowerze. To największe organizowane co dwa lata targi techniki innowacji w rolnictwie. O skali świadczą statystyczne fakty. czterysta pięćdziesiąt tysięcy odwiedzających, ponad sto trzydzieści tysięcy gości z zagranicy. Cyfryzacja, automatyzacja i robotyka, a także najnowocześniejsze maszyny, w tym te gigantyczne. I ta oferta nadaje kierunek rozwoju współczesnemu rolnictwu.
Rzeczywiście to słowo wielkie tu można wyjątkowo się sprawdza, bo są to mega targi, tak samo mega maszyny i ja myślę dziewięćdziesiąt pięć procent oglądających, pięć procent rzeczywiście chcących zawrzeć transakcje. Targi może rzeczywiście i dla usługodawców, aczkolwiek każdy bez wątpienia jakieś pomysły z sobą zabiera, wiele podpatrzył.
Jak przekonują organizatorzy, Agritechnica dwa tysiące dziewiętnaście zakończyła się wielkim sukcesem. Ponad dwa tysiące osiemset wystawców w dwudziestu sześciu halach, w tym także z Polski, pokazało, że są to ważne i wiodące na świecie targi maszyn rolniczych.
Tak, no, obserwujemy w ogóle zainteresowanie tym programem dla usługodawców i jest to jakby informacja o tym, że coraz większe zainteresowanie usługami jest w rolnictwie. Te małe gospodarstwa nie są w stanie tak drogich maszyn kupić, coraz chętniej są w stanie i są zainteresowane zakupem usługi niż maszyny. Więc obserwujemy zmianę jakby takiego zachowania rolników. Już niekoniecznie ta maszyna musi być własnością danego gospodarstwa, może to być właśnie maszyna wspólnie użytkowana i klienci poszukują maszyn bardzo wydajnych, które są w stanie bardzo efektywnie pracować tak, żeby operowanie tymi, tymi maszynami było jak najtańsze.
I co ważne, tematem przewodnim tegorocznych targów było globalne rolnictwo i odpowiedzialność lokalna skoncentrowana na bieżących wyzwaniach stojących przed rolnictwem, takich jak zwiększenie wydajności, ochrona klimatu, ochrona środowiska oraz ochrona zasobów na całym świecie.
Stąd nowe produkty na stoisku John Deere'a, jak nowy kombajn X dziewięć, który ma zainstalowany nowy system, pakiet wydajności dla dużego kombajnu, dzięki czemu jedną tonę zboża jesteśmy w stanie omłócić za pomocą jednego i siedem dziesiątych litra paliwa.
Rekordowa była też liczba zagranicznych gości. Ponad sto trzydzieści tysięcy odwiedzających przybyło ze stu pięćdziesięciu dwóch krajów, w większości z Holandii, Danii, Austrii, Włoch i Rosji, Szwajcarii, Francji i Wielkiej Brytanii oraz z Polski.
Zainteresowanie jest duże, odwiedza nas wielu klientów z Polski. No, musimy pamiętać o tym, żeby zakup był efektywny danej maszyny, ta maszyna musi się zamortyzować, musi pracować określoną liczbę godzin.
I rzeczywiście targi Agritechnica w Hanowerze to ogromne przedsięwzięcie. Na targach można było podziwiać sprzęt, który wchodzi dopiero na rynek techniczny rolnictwa na całym świecie.
Jeżeli chodzi o gamę ciągników, one są dostosowane do wszystkich zastosowań, również dla rolnictwa i ogrodnictwa. Stoisko jest największe. Na stoisku możemy znaleźć strefę, którą nazwaliśmy Future Zone, czyli strefa przyszłości. Prezentujemy całą gamę nowoczesnych rozwiązań, które za chwilę będą wdrażane do seryjnej produkcji. Mowa tutaj o autonomicznych traktorach, mowa tutaj o systemu aplikacji oprysków za pomocą dronów.
Te nowoczesne technologie będzie można podziwiać także w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku na targach Opolagra piątego, szóstego i siódmego czerwca w Kamieniu Śląskim. Niektóre firmy wystawiające się w Hanowerze zaplanowały już pokazanie najnowszej techniki rolniczej na Opolszczyźnie. A kolejne targi Agritechnica Związek Niemieckich Rolników zorganizuje w Hanowerze od czternastego do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.